Zastanówmy się, co my w zasadzie chcemy osiągnąć pierwszym wdrożeniem. Jakie cele powinniśmy sobie stawiać na ten pierwszy proces?
Musimy na pewno oswoić tą digitalizację, czyli zapoznać organizację, zapoznać ludzi z tym, że to nie jest żadne zło zielone, tylko to jest nieuchronna kolej rzeczy i, i kolejny punkt rozwoju organizacji. Jeśli startujemy na takim kolosie, który rzeczywiście może i boli, ale jest naprawdę skomplikowany, to łatwo się zniechęcić.
No, e, wtedy troszeczkę sytuacja w organizacji przypomina e, zapalony staw kolanowy. Wszystko boli, organizacja e, nie działa w pełni wydajnie i każdy ruch e, e, daje kolejny ból, a jak przychodzi lekarz, to jeszcze na początek boli jeszcze bardziej.